Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, właśnie pierwszym odcinku z Minecraft w kwadratowych nabojach. Rozpoczynamy nową serię, gdzie, jak widzicie, jesteśmy na serwerze z moich kolegów, w tym również moim. No i cóż, serwer założony właśnie przez nas, tak, przez naszych kolegów i co? No i gramy sobie razem, tak więc no, jest pierwszy odcinek taki pilotażowy, powiedzmy. No, oczywiście nie mam skina, pomimo że powinienem mieć, bo mam premium, jestem w samym serwerze obecnie. No, ale co, rozpoczynamy naszą zabawę. Powinienem zacząć od spawnu, ale akurat byłem u kolegów, więc zacznijmy od ich domku. I co, no mamy pierwszy domek. Oczywiście tutaj już byłem. I zaczynamy od początku serii. Pokażę wam ich domek może na sam początek. Proszę bardzo, tak to wygląda. Myślę, że nie najgorzej. W taki sposób. Mają tu studnię. Proszę bardzo, nieskończoność długo wody. Jest faremka. O, proszę bardzo, marchawka. Pszenica. Jest farma kurczaków, farma krów. Tak, zobaczymy. Tam na górze coś chłopaki jeszcze robią, nie wiem, czy jakiś grinder. A to nieważne. Jeszcze potem zobaczymy. O, tutaj są kotki, jakieś piecyki. O, tu widzicie jakieś obrazki, pieski. No, nic specjalnego w sumie w środku. No, przynajmniej na razie. No, także tak to wygląda. A tutaj kolejne mieszkanie. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Jest jeszcze tarasik. Jakby ktoś chciał wejść, proszę bardzo. Tak to wygląda. Jest dywanik, więc... A jest dość miło. No. Także tak to wygląda. A tutaj chłopaki mają zejście do kopalni. Proszę bardzo, tylko że schodków jeszcze nie mają, ale pewnie niedługo raczej zbudują. Myślę, że serię ogólnie będę nagrywał raz na jakiś czas. W sensie wy możecie ją mieć regularnie. Tylko że ja mogę mieć ją dosyć rzadko, dlatego że będę nagrywał, wiadomo, jak coś będzie się działo na serwerze, nie? Tak, teraz dokąd idziemy? Idziemy teraz do miejsca dosyć ciekawego, to znaczy idziemy do wioski. Pobiegniemy sobie nawet.
I mamy tu wioskę villagerów, tak? Jest to wioska z ziomkami, którymi możemy handlować. Proszę bardzo, na przykład, o, ten ziomeczek oferuje zaszagowany mu szmaragd, za nam 6 chlebka. Ogólnie jest to nieopłacalny deal. I na przykład spoko jest na przykład ten ziomek, on daje jakieś enchanty, czy za papier szmaragd, więc on jest spoko. Ty też jest całkiem spoko, bo dajesz za świniaki też szmaragd. Ty też jesteś w miarę spoko za marchawkę. Ty też w miarę, bo za wełnę. Więc oni są w miarę spoko. Ty też jesteś w miarę spoko. Jest takie coś, można się z tą handlować. No, ty jesteś nawet niezły, ale o ten jedwabny dotyk jest spoko. Co nie? Tutaj ten też jest fajny, bo ten też za ten. A najlepszy na razie był i tak chyba ten. Tak, on za 20 pszenicy był szmaragd. Szkoda, że nie znowu, że za jednego szmaragda 4 arbuzy, no ale trudno. Ten jeszcze nic nie umie, więc... No. Piękny ten, piękny wyróżniający się bloczek. No i nic, jak to wygląda tutaj. Nic tu więcej nie ma póki co. O! Z tą nie handlowałem. Mordeczko. Dawaj wszystko. Dobra. No i spoko, 32 diamenty. Kolejne 16 zdobyliśmy. Fajnie, fajnie. No i dobra, wracamy z powrotem. Ogólnie oprowadzę wam w pierwszym odcinku po tej mapce, za bardzo nie będę zwiedzał innych części. Zastanowię się teraz, dokąd iść. Myślę, że tak. Myślę, że pójdziemy teraz do kolegi. Nie wiem, czy będę biegł koniecznie, czy nie. Będę raczej starał się iść. Może troszeczkę widzicie, ścina mi niestety gierkę, no ale nic nie poradzę. Że akurat mam takie spadki. Niestety. Nie jest to ode mnie zależne. Zastanawiam się, czy ten jedwabny dotyk kupić, ale raczej nie, bo to nie jest, to jest tylko żelazny kilo, to był diamentowy, a to jest tylko żelazny. Dobra, musimy pójść do kolegi. Kolega ma kordy 170 na minus 100. Okej, to czyli jest... No jeszcze troszkę kratek w tamtą stronę. Oj nie, bardziej w tą.
O, bardziej... No nie, bardziej w tą, o. 170 na minus 100, okej, jest gdzieś tutaj. Także tam pójdziemy. Tam pójdziemy. Wiadomo, w międzyczasie oczywiście pozwiedzamy troszeczkę mapę. Tak, pokażę wam co i jak. Ogólnie jest to mapa 1000 na 1000. Czyli niezbyt duża. Nie jest to mapa za duża, ale nie jest też taka mała. Można pozwiedzać troszeczkę na niej, więc nie ma co narzekać. I ogólnie co? Ogólnie jest ciekawie, myślę. Ponieważ wiadomo, gra nas tu około 10 osób. Gra nas około 10 osób. I wiadomo, póki co na razie wiadomo, na razie tylko budujemy. Każdy jest, powiedzmy, dosyć rozbici jesteśmy mimo wszystko. Pokażę wam też spawn, gdzie mniej więcej jest. Także to też będzie pewno ważne. 170 na minus 100, ok, jeszcze 200 kratek. Wiem, że on akurat jest na takiej wysepce śmiesznej. Tylko teraz czy on ma łóżko? 170 na minus 100 to praktycznie 200 kratek stąd jestem. Także jestem za blisko. No cóż, creeper wybuchł za mną. Nie naprawię, bo nie mam z czego, ale to tak są bagna, więc to nawet nie warto naprawiać, to jest tak brzydkie. Że sami rozumiecie, to się naprawdę nikt na tych bagnach nie osiedla. Tak brzydki biom, że no, you know. Okej, jesteśmy gdzieś w pobliżu Bedy. Tam mieszkali właśnie Bartek i Ciepły, tak z Julia abstrahując, bo nie wiem, nie powiedziałem. A, powiedzmy, że w miarę. Wybudowali się. Okej, tu Beda widzę, że troszkę się wybudował od czasu, jak ostatni raz tu byłem. O, mur jest troszeczkę wyższy. Okej, tylko teraz tak, chcę wejść. Okej, da się tu iść. Zaczynam coś budować. Jest to jakaś faremka, okej, na przetrwanie. No dalej są te latające te śmieszne stwory. Mam jakieś tabliczki. Proszę nie wypierdalać.
Proszę nie podpowiadać pszenicy. Teren budowy gracza XB. No właśnie. Tak to wygląda. Tu z tego co pamiętam miał magazyn. Zresztą nie, nitkę wezmę. Nitkę wezmę sobie. Miał tu magazyn swój, no oczywiście jest troszkę źle zbudowany, bo uderzamy w łeb, no ale trudno. Jest tu sporo krów, okej. A zasobowo raczej nie jest Beta zbyt bogatym człowiekiem. Aczkolwiek ma ender chesta, więc akurat tutaj szanuję. A, nadal nie ma skrzynki, ale jest magazyn też, więc w sumie nie jest tak źle zaopatrzony. Jakby mógł. Kurczę, zrobiłbym mu chętnie łóżko, tylko że on nie ma, kurczę, żadnej wełny. To jest lekkim problemem. Ale ma bardzo dużo krów. Jak słyszycie zresztą. Bardzo niedobrze, że nie ma... O, jeszcze creeper, świetnie. Oj. Bardzo niedobrze, że jest, bo jest noc, kurczę i... Dobra. Do tego creepera się... Dobra. Nam pajączka. Hej, dobra. Pójdziemy teraz do mnie na przykład. Myślę, że do mnie będzie ok. Wiadomo, są jeszcze koordynaty takie jak, wiecie, jak na przykład na jakieś pustynie, na lody, na dżunglę, ale nie będę tego pokazywał, bo nie jest to ciekawe i nie będę ekstra pół mapy szedł. Tylko pokażę wam, wiecie, co się mniej więcej dzieje. Oczywiście wiadomo, mogłem pokazać 5 minut, zrobić przerywniki, ale możemy się przejść, bo dlaczego nie? Dlaczego nie? Dobra. Ogólnie od Bedy mieszkam w sensie mniej więcej prostopadle. Czyli mieszkam w prostej linii. Prostej linii około 500 kratek, więc planuję w przyszłości zbudować do niego metro. Pewnie jak już ten odcinek jest wrzucony, to na pewno już zrobiłem, bo to nagrywam to bardzo, bardzo w przód. I mówię, wy te odcinki możecie oglądać nawet co kilka dni. Co to jest? Co kilka dni w przód. Ale ten...
Ale ja będę nagrywał troszkę inaczej. Zwiększę render distance. Strasznie ciekawy, co tam jest. Aha. Okej, w sumie niczego się nie dowiedziałem. Okej, co ciekawe, przestało mi gra być bardziej płynna. To jest dziwne. Zwiększyłem render distance. I nie wiem, o co chodzi, ale jest gra bardziej płynna, więc... Dobra, może jednak nie. O co tam chodzi? Czemu tam jest cobblestone? Aha. Okej, troszkę psuje klimacik ten cobblestone, nie żeby coś, ale... Jest tam pies w ogóle. Może w przyszłości, może usuniemy. Dobra. Tak czy siak pójdziemy może przed siebie, tak jak obiecałem. Oj. Tylko mnie szkielet. Jeszcze szkielet. Oj. Dobra, szkielet dostał. Weźmiemy tarczę. No, biłem się lekko. A cóż. Zjedzmy to zgniłe mięso. No trudno, wiem, że mamy teraz głód, ale mamy jeszcze chickena, więc whatever. Pójdziemy do siebie póki co, w takim razie. W takim wypadku. Pójdziemy do siebie. Nie będziemy biec powoli, sobie pójdziemy takim spacerkiem. Jeszcze mamy jakieś 200 kratek, więc daleko to nie jest. O, mamy szkieleta. No tu już załatałem, bo to jest blisko dosyć mojego domu. Więc tu już załatamy akurat. Przynajmniej częściowo. No powiedzmy, że tak to było. Dobra. No i tu jeszcze te dwie dziurki. No i dobra. I te 200 kratek już przejdziemy sobie. W sensie, inaczej, do mojego domku. Mojego domku, do mojego czegoś, co nie istnieje. Dlaczego? Dlatego, że obecnie mój przysłowiowy domek wygląda w taki sposób. Okej, co to się wydarzyło? Okej, to jest wioska. Jeszcze właśnie. Tu jeszcze jest wioska. Tylko że w tej wiosce nie ma nic. Okej, mamy creepera. Mamy dwa creepery. To nie, nie, nie. Sobie idziemy, uciekamy. A nie, coś się dzieje, pardon, przepraszam. Okej, mamy w tej wiosce coś się dzieje. Torpeda, też ty dajesz to, ty dajesz to. Okej, to myślałem, że ta wioska jest beznadziejna, ale jednak nie jest taka beznadziejna. Bo coś jednak w niej jest.
Tylko co, no na razie niezbyt ciekawe rzeczy. W sumie patyki. Ej, za patyki to spoko, ziomek jesteś. Kurczę, szkoda, że nie mam ten. Nie mam akurat tyle drewna. Ale pójdę po ciebie, przyjdziemy po ciebie za chwileczkę. Trochę tu was jest, w sumie. A ty co oferujesz? Okej, też jesteś w miarę. Niech pozostali się jeszcze uczą. Tu był creeper chyba. No nic. Ale okej, ten z tym był spoko nawet. No nic. No i dobra, tutaj od tej wioski mieszkam niedaleko ja, znaczy mieszkam, przysłowiowo mieszkam, ponieważ moje mieszkanie wygląda, że moja rezydencja wygląda w taki, a nie inny sposób. Czyli tak, tu zaczyna się farma i będzie moja rezydencja. Tam gdzie są te drzewa. Taki jest plan przynajmniej. Póki co mieszkam tutaj, w jaskini. Tutaj, o proszę bardzo. No na razie nie jest najgorzej, nie jest biednie, nie jest też bogato. Oj, aż mnie zlagowało lekko. Dobra, ogólnie chcę do ziomka iść. I wiecie, z nim pohandlować, nie? Także teraz zrobię tego troszkę więcej. I no, pójdziemy tam. Mam też farmę krów. O, proszę bardzo. Troszkę tych krówek jest. Wiem, że trzymam ich w izolacji, ale powiedzmy, że im to nie przeszkadza. Mam też parę psiaków. A właśnie, tu będzie plac budowy. Tutaj, o, tu się pojawi coś, ale jeszcze zobaczycie. Mam też owieczki. No i ogólnie tutaj wszędzie wokół mojego, powiedzmy, tego domku, tego budowli mojej jest otoczona farma. No mam tu dwa psiaki, tam jeszcze jeden jest na dole. Mam też żółwika, który nie wiem, czemu się u mnie pojawił akurat. No ale tak wyszło. Dobra, pójdziemy jeszcze o tych wieśniaków na chwilę. Pohandlujemy, bo w sumie mają spoko oferty. Więc wykorzystamy ich. Tak, wykorzystamy ich. Jakkolwiek to nie brzmi. Bo właśnie myślałem, że ta wioska kurczę jest opuszczona. Bo tak było w sumie, że te wioski były opuszczone, a przynajmniej ta moja bliżej mnie była na pewno opuszczona, że tam były tylko te budowle. Ale są wieśniaki, więc w sumie miło. Więc miło, że dodali chyba chłopaki ich.
Także to jest jak najbardziej na plus. O, przegapiłem troszeczkę. Pokażę wam też koordynaty spawnu, ale to już potem może, albo teraz w sumie, bo jest w miarę blisko chyba. Sekunda, spawn. No, jest stąd w miarę blisko. 300 kratek, więc też pójdziemy na spawna. Od razu wam pokażę, gdzie jest spawn, gdzie się mieści spawn. Myślałem, że to jest jakaś budowla czyjaś, ale nie, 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 pomyliłem się. Który ty byłeś? To nie byłeś ty. Też nie byłeś ty. Ty byłeś ty. Dobra. Pyk. Dobra, jeszcze? Typie, ty możesz handlować. Ten jeszcze może. Jak ja z tą ile targu dobiję, Matko Boska. No nic. Pokażę wam spawn. Spawn mieści się na kordach 60 minus 140. Także jest to tutaj. Czekajcie, tu. I tutaj praktycznie będziemy przed siebie. Znaczy ogólnie spawn, nie wiem, jeżeli strzelam, że nic się nie zmieniło. No ja nikt tam się nic nie da robić na razie. Tam się nic nie zmieniło od tego czasu, przynajmniej jak byłem. Nic tam nie ma, da się nic budować, nie da się nic ten, chyba że wiadomo, administrator pozwoli. Ale raczej się nic nie można tam budować, póki co przynajmniej. Więc tam chyba nic nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale zobaczymy, pójdziemy i się zobaczymy. 60 minus 140, dobra, jeszcze trochę jest. Mamy plażę ogólnie. Myślałem, że... Okej, to jest biom terakota, to nie wiedziałem o tym. Że jest biom terakota w pobliżu.